Witają Państwa Andrzej Juskowiak i Dariusz Szpakowski na wydarzeniu piłkarskim, sportowym.
Tak, ale wielki szacunek dla naszych kibiców, którzy dzisiaj znowu będą dopingować i chcą dopingować naszą reprezentację.
Odśpiewany przez czterdzieści pięć tysięcy kibiców na Stadionie Narodowym hymn naszego kraju. I zaraz Gianluca Rocchi rozpocznie osiemnasty w historii mecz reprezentacji Polski z Anglikami. Rozpoczęli Anglicy.
Te kilka dni bez treningów to też mogło się różnie odbić na, na jego formie.
Obraniak. Rozejrzał się Grosicki, gdzie jest Lewandowski, poczekał mocno do bliska, była okazja Joe Hart, ależ ładna akcja polskiej drużyny.
Szkoda, że nie zdążyli za tą akcją pozostali nasi zawodnicy, bo ta odbita piłka przez Harta prosiła się do, na, o dobitkę.
Nie było tam ciebie, <laughs> Andrzej.
No, tutaj.
Hart atakuje tam Lewandowski, no tak trzeba grać, bo się zmusza do błędu, proszę. Grosicki. Lewandowski przeszedł, żeby nie spalić. Lewandowski utrzymuje się przy piłce, Lewandowski pole karne ostro, Lewandowski strzela, aj jak niewiele brakło, jak niewiele by prowadzić w tym meczu.
Tutaj to było bardzo ważne, utrzymanie się przy piłce Roberta Lewandowskiego. Wydawało mi się, że lepiej by było wcześniej już uderzać. Lepszy miał e, kąt do tego, żeby e, zdobyć gola. Później tutaj może nawet lepiej by było, kiedy próbował dośrodkować w pole karne, albo kogoś nas, nastrzelić, albo nastrzelić nawet obrońcę.
Gdyby Paweł Wszołek wszedł na tą piłkę, byłoby pięknie. Kolejny raz Gerrard. Kolejny raz w pole karne i gol. Zupełnie niespodziewana sytuacja. Zaskoczeni nasi. Wayne Rooney nie daje nam szans. To jest ta, ten mankament w naszej grze. Z niczego, niepilnowany przez chwilę jeden do zera.
Tak, wydaje się, że wystarczy, żebyśmy kryli każdy swego w polu karnym, byli blisko zawodników e, angielskich. Gerrard potrafi dobrze dośrodkować pole karne, no ale Rooney też nie jest najwyższym zawodnikiem i tutaj e, trzeba było... Tak, nie atakowaliśmy piłki, to był największy błąd w tej sytuacji.
Łukasz Piszczek, tak.
Pomylił się minimalnie Łukasz Piszczek.
Ale to troszkę przypomina sytuację jak z Czarnogórą, kiedy straciliśmy bramkę w eliminacjach.
Tak, minął się też z piłką Robert Lewandowski. To powoduje, że później nie, nie widać dokładnie, czy ktoś tą piłkę trafi, czy nie.
Teraz w ataku pozycyjnym będziemy szukali swojej szansy w tym meczu. Obraniak, Obraniak, no może z daleka uderzy, Obraniak! No właśnie o tym mówiłem! Joe Hart.
Joe Hart z wielkimi problemami.
No to jest siła Obraniaka. Pierwszy raz skorzystał z tego repertuaru uderzeń z daleka.
Wszystko jest. Jest wsparcie publiczności, która nie zawiodła po tym, co się wczoraj działo. Jest dobra gra polskiej reprezentacji, ale wszystko gdzieś się zamyka w detalach. Wawrzyniak, pole karne, tylko troszkę za mocno, ale tam błąd. Grosicki do Piszczka. Ach, za mocno mu podał, bo Łukasz nie mógł uderzać. Teraz tylko dogra do środka. Lewandowski szukał tam miejsca. Ludobraniak! Ach, za pech! Prosto w Johnsona.
Nie atakują nas agresywnie, tak jak w tej chwili Obraniaka.
Poszukiwanie Lewandowskiego, zastawił się Robert, ale nie było miejsca do oddania strzału teraz! Aj, tylko w bok, tylko w bok! To była akcja Łukasza Piszczka. Boczna siatka.
Bliżej, coraz bliżej, na bardzo wysokim poziomie. Trzy, cztery strzały na bramkę zamieniają się na jedno, jedno, jednego gola. Tutaj już mamy za dużo tych e, okazji.
Polacy, może to jest ten moment. Glik! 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 Jest jeden jeden! Ale wreszcie jest ten moment, mówiłem! No to teraz doskoczmy, jak mówił Zbyszek Boniek, że Włosi to taka nacja, że jak dopadną kość, to już jej nie puszczą. To teraz pójdźmy za ciosem.
Graliśmy bardzo dobrze. Wykorzystaliśmy stały fragment gry. Tutaj chciał wyjść do tego dośrodkowania. Joe Hart, tak, wyszedł i spóźnił się. Tutaj też absorbował e, tym wyjściem obrońców angielskich. Znakomicie tutaj Glik wyszedł przed niego.
To jest jego drugi gol w czternastym meczu, ale jakże ważny. Można, można, to wiedzieliśmy, tylko brakowało detali, a teraz było wszystko perfekcyjnie. Jak mówił Franciszek Smuda, perfektnie. Od rzutu z autu rozpoczną Polacy. Tylko już nie zdążą, szkoda.
Szkoda, szkoda, mógł zagrać do, szkoda, mógł zagrać do, do Milika na wolne pole. On ma dużo sił, mógł jeszcze powalczyć w pojedynku biegowym.
Dziękujemy za jeden jeden i troszkę szkoda tych sytuacji, bo nie byliśmy dzisiaj zespołem gorszym od Anglików, a śmiem twierdzić, że byliśmy drużyną lepszą.
Whoa, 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 whoa. Come on, guys. Subscribe. Right now. <laughs>